Hej, witajcie z tej strony Patrykplayer, witam was w kolejnym odcinku z serii omówienia Jurassic World Evolution 2. To będzie przedostatni odcinek przed właśnie naszym wydaniem gry, ponieważ gra zostanie wydana za około trochę więcej niż 2 tygodnie. A więc już to za niedługo i przypominam, że jeśli kupicie grę przedpremierowo, czyli przed jej wydaniem, dostaniecie darmowe skórki do pojazdów limitowane. A więc tak, dostaliśmy 4 tutaj nasze dinozaury w sumie, znaczy 3 dinozaury i jedno o pracownikach w sumie. Resztę wam podeślę, bo to jest trochę dłuższe i będziecie mogli sobie sami zobaczyć w linku. Link jest w opisie, a więc możecie zobaczyć. A teraz zacznijmy od naszego króla dinozaurów, który został właśnie pokazany, jego, no, jak to wygląda.
The iconic T-Rex is one of the deadliest predators of all time. Its powerful predator jaws contain over 60 thick, bone-shattering teeth and bite force that is enough to crush a car.
A więc ogólnie T-Rex to jest przepotężne stworzenie. A więc, no jak widzicie, też wygląda to mega fajnie. Tutaj tak, pracownicy to trwa minutę 20, a więc coś pewnie tutaj powiem. Ja tego nie analizowałem jeszcze do końca. No i to już jest trzecie.
As you start building your park, you will need specialist teams to assist you.
No i tutaj
The park teams are a group of
może jakoś jakość powiększę. No, żebyście to lepiej mieli, a więc
highly skilled professionals that help you maintain control and ensure your park is running smoothly.
no jak widzicie, wygląda to bardzo ładnie.
They are comprised of Rangers, Capture Team, and the MVU teams, who all have specific roles to play.
No tutaj mamy helikoptery, duże auta, no i małe.
Rangers observe and maintain dinosaur enclosures utilizing the new ranger posts.
No właśnie. O, paliwo jest również.
They can be assigned to patrol automatically and keep a close eye on the welfare of your animals.
Więc to też ciekawe.
The Mobile Veterinary Unit is a new addition to the park teams.
No, to jest nowe.
The MVU is a field-based team tasked to treat dinosaurs with injuries or diseases.
On leczy i można zobaczyć, jaki jest stan życia właśnie naszych dinozaurów.
The Capture Team can be deployed at a moment's notice to tranquilize any dinosaur that has escaped its enclosure.
A tutaj usypianie.
These teams are essential to any park.
No i tutaj jeszcze właśnie to przesyłanie dinozaurów do klatek.
With them on your side, what could possibly go wrong?
I teraz moim zdaniem najlepsze, co było, a więc możecie zobaczyć, ja tutaj nie będę przeszkadzał.
The Velociraptor is a highly intelligent predator, dangerous alone and truly deadly when hunting in packs. Velociraptors can outpace and outwit almost any victim they cast their eyes upon.
No i właśnie jak możecie zauważyć, wygląda to bardzo i to bardzo ładnie. I to jest chyba największa zmiana, której chciałem, żeby właśnie raptory mogły polować w stadach. Ponieważ no raptory nie miały za dużo opcji. A teraz plezjozaur, czyli nasz wodny dinozaur.
The Plesiosaurus is one of the most iconic prehistoric marine reptiles. Its lengthy neck grants it an extended reach to strike its prey, making the Plesiosaurus a highly effective and lethal aquatic hunter.
No i to właśnie jest to. Możliwe, że teraz właśnie wam pokażę również starego T-Rexa, jak to wyglądało. I tutaj będziecie mogli w sumie sobie porównać, ja tego nie widziałem, a więc możecie sobie teraz porównać, jak to wyglądało. Ja też sobie porównam, bo właśnie nie widziałem.
Extracting species profile.
T-Rex.
Tyrannosaurus rex, a genus of Coelusauran theropod dinosaur.
Nie wiem, jak to wyglądało, ale jak widzicie, wyglądało to zupełnie inaczej.
It was the last known member of the Tyrannosaurids and among the last non-avian dinosaurs to exist before the Cretaceous-Paleogene extinction.
No moim zdaniem obecnie to wygląda lepiej. No ale jak widzicie, właśnie tak to wyglądało. A teraz te zdjęcia, które udało mi się znaleźć, nie ma ich może za dużo, ale są dosyć ciekawe. I dobrze, tutaj już mamy zdjęcia, tutaj właśnie mamy nasze T-Rexy. Tutaj właśnie te góry i to wygląda bardzo dobrze. Tutaj chyba jeszcze nie zostało to do końca poprawione. Tutaj to obserwatorium, ale T-Rex wyglądają mega dobrze moim zdaniem. I bardzo, bardzo dobrze zostały poprawione. No tutaj nie mam szczerze co opowiedzieć, chyba że to, że najprawdopodobniej będą mogły wychodzić właśnie na przykład dwa dinozaury. Tutaj mamy raptory. Raptory, czyli bardzo dobrze zmienione moim zdaniem dinozaury. Może z wyglądu nie są bardzo zmienione, lecz widać ten wygląd zmieniony. No i tutaj właśnie mamy też skórki. Możliwe, że tego nie wiem, ale może jakoś skórki będą też mniej więcej losowo lub będą na przykład jakieś mutacje. Przynajmniej tak by było dosyć ciekawie, ale nie spodziewałbym się tego, to są tylko moje spekulacje i to, co bym chciał zobaczyć. No tutaj nie mam co powiedzieć jeszcze raz. To szczerze nie jestem pewien. To chyba jest z poprzedniej części, a więc to pominijmy. To jest z nowej raczej. Co prawda, teraz tak patrząc na to, to chyba może i nie. Nie wiem szczerze, znalazłem to, a więc nie mam stuprocentowej pewności. Co prawda to wygląda na starą grę, a więc to też raczej pominiemy. To jest na 100% nowe. A więc tak, tutaj mamy park, to było z tego menadżer. I tutaj właśnie mamy jakieś budynki nowe. To jest chyba jakaś restauracja czy hotel, na przykład taki mniejszy. Tu mamy właśnie jakieś budynki. A tu chyba mamy jakieś wyjście lub obserwatorium, bo tu chyba jest klatka. Tam mamy na pteranodony, tutaj właśnie plażę, a więc tu pewnie by można było zbudować zagrodę dla na przykład mozazaura lub naszego plezjozaura. Pewnie megalodony również będą. A więc tak to właśnie wygląda. Tutaj to chyba jest z nowej, co prawda znowu nie mam pewności. Ale ładne zdjęcie, a więc tutaj mamy zdjęcie parku. To jest z nowej, to wiem, bo widać. Tutaj jakieś dinozaury. Nadal nam zostało to obserwatorium takie wysokie. Tutaj właśnie zagroda dla mozazaura. Co prawda nie wygląda to najlepiej, ponieważ właśnie ja, jeśli będę robił, to postaram się zrobić właśnie taką dużą widownię, a nie takie małe, dlatego tak jakoś mi to tak średnio pasuje. Tutaj mam helikopter. Wygląda to inaczej, to na pewno, bo to chyba było na dachu. Tutaj właśnie mamy tą zagrodę dla pteranodonów. I to chyba tyle. A więc teraz, jeśli jeszcze coś mam, to będzie raczej krótki odcinek, nic już nie mam. A więc, no niestety nie ma tego dużo, wiem. Ale nie mogłem tego więcej znaleźć. Możecie na przykład pisać mi na Discordzie, jeśli coś znajdziecie, jakieś zdjęcia czy cokolwiek, tylko nie jakieś filmy u kogoś, kto ma grę, ponieważ ja nie chcę sobie właśnie psuć tak do końca, powiedzmy, zabawy, a więc możecie mi podsyłać na Discorda i oczywiście zapraszam. Możecie podsyłać gdzieś na przykład na ogólny, czy na przykład na jakieś tam propozycje na odcinki chyba jest również. To możecie również tam wysyłać.
Albo napisać mi po prostu na czat prywatny. A więc jeśli film wam się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, będzie mi bardzo miło. Oraz zapraszam was właśnie na mojego Discorda, na którym możecie tam do mnie napisać o jakąś sprawę, o propozycję na przykład zagrania, nagrania odcinka, mogę z wami nagrać. Możecie na przykład, nie wiem, mi pomóc, czy coś w tym stylu. Ewentualnie, jeśli będę potrzebował pomocy. A więc do usłyszenia w kolejnym odcinku.